Dwa dni temu, dwa dni temu przed fabryką z laserami byłem w innej fabryce i zobaczyłem to miejsce i pomyślałem sobie, muszę tutaj wjechać, muszę tutaj pojeździć. Jest to miejsce, które już niedługo zniknie, którego już nigdy, którego już szybko praktycznie, może nie, że nigdy, ale niedługo już pewnie nie zobaczę. To są właśnie takie Chiny z momentu, kiedy ja przyjechałem do Chin, kiedy zacząłem tutaj żyć. I to są Chiny, które, które mi się spodobały. Wtedy te wszystkie uliczki podobne, bo to akurat nie w tym miejscu, tutaj akurat nie byłem, to wszystko żyło, to wszystko funkcjonowało, neony wszędzie nowe, w tej chwili to już zamiera. Staje się to już takim skansenem zupełnie, który jest gdzieś na obrzeżach miasta, gdzie jeszcze można spróbować to znaleźć. I pomyślałem, że powinienem to trochę uwiecznić na, na filmie, żebyście mogli pooglądać, żebym ja mógł może, nie wiem, za trzy, cztery, pięć lat wrócić się do tego miejsca i zobaczyć, co się zmieniło. To znaczy ja już widzę pewne rzeczy, których akurat tutaj na kamerze w tej chwili nie widzicie i zobaczycie je dopiero na samym końcu filmu, co się fizycznie już tutaj dzieje. Ale tak właśnie mniej więcej to wyglądało. Oczywiście nie było tylu samochodów, nie było tyle zatłoczenia tego. Zwróćcie uwagę, że bardzo śmiesznie to wygląda. Przy takich starych budach, można wręcz powiedzieć, stoją takie fury. No tak to wygląda. Ale dlaczego w ogóle tak jest i dlaczego tutaj ludzie jeszcze żyją? Dlaczego w ogóle jeszcze tutaj funkcjonują? Otóż yy, kwestia jest ceny. Cena nieruchomości w tym miejscu jest bardzo, bardzo wysoka. Czyli każdy właściciel takiego budynku będzie posiadał, no będzie musiał dostać jakąś rekompensatę od państwa, a ta rekompensata, uwierzcie mi, że pozwoli, pozwoli mu na zakup paru, paru w dobrym miejscu apartamentów. Pooglądajcie to trochę, a ja później wam coś jeszcze dopowiem.
Oczywiście, oczywiście gdybym chciał, to jestem w stanie jeszcze wyszukać tego typu miejsca, bo one, bo one jeszcze funkcjonują. Trzeba ich poszukać, można wyłuskać jak rodzynki z ciasta i znajdzie się takie miejsca. I gdybym kręcił na przykład filmy i pokazywał wam filmy w ten sposób i mówił wam, jaka to bieda w Chinach, jak to ludzie żyją i nie wytłumaczył sytuacji, dlaczego tak jest, no to można byłoby robić jakieś tam clickbaitowe, prawda, filmy. Jak najbardziej ludzie lubią tego typu rzeczy, a ja znowuż lubię to ze względu na tą prostotę, lubię to ze względu na to, na tą adaptację ludzi do życia. Mógłbym wam powiedzieć, że tutaj ludzie żyją, że tutaj funkcjonują, że tam są rodziny. No mógłbym to zrobić, prawda? No tylko ten samochód, co tam przejechał, on troszeczkę coś tutaj nie pasował. No tak to wygląda. Ten budynek wysoki już opróżniony. Te budynki następne idą w diabły. Tak wygląda główna ulica tego osiedla. To jest taki village, takie osiedle, gdzie mieszkańcy kiedyś swego czasu budowali jak najwięcej domów i chodziło o to, żeby one były jak najwyższe i miały jak najwięcej pomieszczeń. Chodziło o to, że robotnicy, którzy przyjeżdżali do Shenzhen, do pracy, do bu-, do budowy tego miasta, mieli jak najtańszą możliwość, możliwość zamieszkania. Tutaj mieszkanie rzędu jeden pokój, jedna łazienka i jedna kuchnia. To są koszty rzędu, nie wiem, no trzysta R M B, jakieś sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście wielu Chińczyków się i tak decyduje, pracowników, na mieszkanie w takich miejscach. No ale o tym to musielibyśmy porozmawiać, dlaczego oni się na to decydują. Ja to wielokrotnie już mówiłem na filmach. Po prostu jest to kwestia oszczędności. Chińczycy są naprawdę bardzo mocno oszczędni. I to nie ma znaczenia, czy to będzie Chińczyk bogaty, czy nie będzie bogaty. Śmiałem się ostatnio z kolegą. Byliśmy, pojechaliśmy po tej fa-, w tej fabryce od laserów, pojechaliśmy coś zjeść. I ja mówię, słuchaj, mówię, zaraz pewnie pobiegniesz na drugi koniec, mówię, tutaj tego całego ma-, sklepu.
Jakieś dobre trzysta czterysta metrów, będziesz biegł, żeby nie zapłacić za parking na dole, ponieważ spożyłeś coś tutaj, czyli nie musisz płacić za parking. Kwota pa-, kwota zaparkowania w parkingu podziemnym to jest jakieś tam cztery złote, trzy złote. Na jedzenie, na lunch, na tą kolację, no wydał jakieś na polskie dwa tysiące złotych. Tacy są Chińczycy. I to można byłoby długo dyskutować, można byłoby długo gadać i zawsze, jeżeli będziemy próbowali dopasować chińską mentalność do naszej mentalności, to to się nigdy nie uda. Także nawet nie próbujcie, to nie ma sensu. Po prostu trzeba to zaakceptować. Gościu z Mercedesa, gościu z B M-ki, z drogiego samochodu będzie mieszkał w takim budynku jak najbardziej i jest to dla niego normalne. Nie ma w tym nic naprawdę dziwnego.
Wszystkie, wszystkie te małe zabudowania niedługo znikną. Na moich oczach praktycznie to wszystko znika, ja to widzę. Jednego dnia przyjeżdżam, drugiego dnia już jest wyburzone, szykują nową budowę. Trochę, trochę mi szkoda tego nastroju, bo, bo mimo wszystko te budynki takie trzy, czteropiętrowe, które były, gdzie to życie, gdzie ta ilość ludzi była w środku, te neony, to jedzenie, te wszystkie, te, ten cały rozgardiaż, cały szum, naprawdę, naprawdę było takie bardzo klimatyczne. To zanika, to zanika, to bardzo mocno zanika i, i jest tego coraz mniej, naprawdę coraz mniej. I to by było na tyle. Chciałem wam pokazać taki kawałek, kawałek takiego starego, starych Chin, naprawdę starych. Starych według w stosunku do istnienia miasta Shenzhen. Czyli początek tych budynków to są lata osiemdziesiąte. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.